Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny wrześniowy dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Kolejny tydzień już za nami, ten czas pędzi jak struś pędzi wiatr, więc zanim znowu nam przefrunie przed oczami, to czas na wiadomości, na ciekawostki, na ploteczki ze świata literatury, czyli specjalnie dla Was Bukowe Newsy Tygodnia. Zaczynamy od nagród, a dokładnie od finalistów Literackiej Nagrody Europy Środkowej, czyli Angelusa. Pamiętacie, jak ostatnio trzymaliśmy kciuki za Olgę Tokarczuk i jej Księgi Jakubowe? Udało się! A w finale Angelusa w tym roku znalazły się aż cztery polskie książki i wśród nich Wschód Andrzeja Stasiuka, Księgi Jakubowe Olgi Tokarczuk, Siódemka Ziemowita Szczerka oraz Matka Makryna Jacka Dehnela. Ja wciąż trzymam bardzo mocno kciuki za panią Tokarczuk, a już wszystko okaże się siedemnastego października. Pozostajemy w temacie nagród i wysyłamy wielkie gratulacje do Stephena Kinga. Cudowny i niezastąpiony król horroru dziesiątego września otrzyma od prezydenta Stanów Zjednoczonych najwyższe z możliwych odznaczeń za wkład w kulturę, czyli National Medal of Arts. Jest to niesamowite odznaczenie, tym bardziej, że King jest uznawany za autora bardzo popowego, a to nie każdemu może się podobać. A jeśli już mowa o Stephenie Kingu, to czas na dość niefajną wiadomość dla wszystkich fanów serialu Pod kopułą. Ten serial na podstawie Kingowej powieści pod tym samym tytułem został anulowany po trzech sezonach emitowania przez C B S. Akurat osobiście nie za bardzo ubolewam, dlatego że uważam Pod kopułą za dość nieudaną powieść, ale wiem, że wielu z Was uwielbiało tę historię i dlatego ogromna szkoda. To teraz wracamy do tematu nagród, a w zasadzie do Nagrody Literackiej Gdynia. Laureatami dziesiątej edycji tej nagrody zostali w kategorii eseistyka Piotr Wierzbicki za esej Boski Bach, w kategorii poezja Piotr Janicki za tom poetycki Wyrazy Uznania, w kategorii proza Michał Cichy za prozatorski zbiór Zawsze jest dzisiaj, a w kategorii przekład na język polski nagrodę otrzymał Wiktor Dłuski za nowe tłumaczenie Martwych dusz Mikołaja Gogola. A teraz czas na cudownego newsa dla wszystkich wielbicieli H P Lovecrafta, czyli dla mnie! Jedna z moich widzek podesłała mi prześwietny news o genialnym komiksie, który pojawi się już trzeciego października nakładem wydawnictwa komiksowego J G. Będzie to tom zatytułowany H P Lovecraft, Ogar i inne opowiadania w adaptacji Tanabe Go. Czekam bardzo, bardzo i jestem ogromnie ciekawa. A na koniec ploteczka z planu szóstego sezonu Gry o Tron. Podobno brata Sama Tarly, czyli Dickona Tarly, zagra Freddie Stroma, którego ja akurat kojarzę z epizodycznej roli w jednej z części Harry'ego Pottera. Jestem ogromnie ciekawa, co z tego wyniknie. Natomiast na Wielkim Buku jeszcze w tym tygodniu odwiedzi Was pewna japońska dziewczynka ze studni oraz vloga i bloga z powiją mgły Brandona Sandersona. I to wszystko na dziś, a my, moi drodzy, widzimy się już jutro i straszymy się w bezsenną środę w iście japońskim stylu. Do zobaczenia! Pa, pa!